Szanowni Państwo, przechodzimy do części siódmej i dzisiaj, to znaczy teraz wyjątkowo pozwolę sobie naśladować jednego z moich ulubionych prowadzących, Karola Strasburgera. Mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwiska. Otóż pan Karol prowadzi mój ulubiony teleturniej na dwójce. Z wrażenia zapomniałem, jak się nazywa ten teleturniej. W każdym razie pan Karol zawsze zaczyna swój teleturniej od żartu, z którego się pół Polski śmieje, bo uważa, że te żarty nie są śmieszne. Mnie osobiście śmieszą, niemniej też chciałem zacząć od żartu, a żart będzie taki. Myślę, że będzie to żart na miarę mojego imiennika Sławomira Mrożka, bo już Sławomiry tak mają, że mają takie dziwne poczucie humoru jak ja i pan Sławomir Mrożek. <laughs> Więc mam nadzieję, że pan Mrożek się nie pogniewa, a właśnie dzisiaj pan Mrożek został pochowany w Krakowie, nad czym ubolewam, że go już z nami nie ma. Niemniej, tak jak mówię, myślę, że z mojego żartu by się ubawił, bo on miał tak specyficzne poczucie humoru i takie sztuki pisał, na przykład o ludożercach, którzy, przepraszam, o ludziach, którzy płynęli na jakiejś tam tratwie po morzu, po oceanie i po prostu zastanawiali się, kogo by tu zjeść. <laughs> Więc myślę, że z tego żartu by się nie uśmiał, a pan Mrożek, no już może przejdę do tego żartu, <laughs> 2 minuty mówię, a żartu jeszcze nie ma, a przecież część siódma na nas czeka. W każdym razie pan Mrożek powiedział takie zdanie na swój temat, że on jest światowcem, to powiedział za życia, natomiast jak umrze, to powiedział, że będzie zaświatowcem i to był właśnie ten żart. A teraz już przejdę szybciutko do części siódmej, czyli wracamy do naszego pana Ganimedesa. Więc powyższy utwór zatytułowany Ganimedes pochodzi najprawdopodobniej z XIII wieku. Niektórzy znawcy tego okresu przypisują jego autorstwo Hildebertowi z Lavardin. Jak podaje historyk profesor J. Boswell, podobieństwo słowa Ganimedes do określenia gej w jego otoczeniu kulturowym jest mocno uderzające. Niecodzienną sytuację mitycznego Ganimedesa można by zaś pokrótce streścić użytym powyżej w niniejszym Powyżej w niniejszej pracy słowem katamita, <laughs> łacińskie katamitus, <clears throat> porównać także Jerusalem Bible, pierwszy list do Koryntian, rozdział 6, wers 9. Doskonale zapętla się więc nam wyjaśnienie biblijnego określenia pais, które jak widzimy jest bardzo blisko znaczne niewolnikowi bądź chłopcu trzymanemu lub raczej utrzymywanemu, czyli utrzymankowi w celu zaspokajania popędu seksualnego. Sytuacja przedstawiona w dwóch Ewangeliach synoptycznych u świętych Mateusza i Łukasza zdaje się potwierdzać tezę o homoseksualizmie przywołanego tu Rzymianina, bądź przynajmniej o utrzymywaniu przez owego, wówczas jedynie biseksualnego żołnierza, zażyłych stosunków homoerotycznych z jednym ze swoich podwładnych. Należy zatem zwrócić uwagę na bardzo nietypowe zachowanie tego setnika, bowiem po pierwsze wysyła on z prośbą starszyznę żydowską do Jezusa, by ten z kolei uzdrowił jego sługę. Już sam fakt tak wielkiej troski o chorego budzi podejrzane zdziwienie. Na podstawie świętych Ewangelii można się także zorientować, że setnik ten był bardzo bogaty, wybudował bowiem Żydom za własne pieniądze synagogę. Nie musiał więc przejmować się śmiercią któregoś ze swych poddanych lub niewolników, gdyż w każdej chwili stać go było na kupno innego. Sługa ten musiał więc przedstawiać swoją osobą dużą wartość niematerialną dla setnika. Mógł być on na przykład jego przyjacielem lub, co bardziej prawdopodobne, zważywszy na etymologię użytego w tej biblijnej perykopie słowa pais, mógł być jego kochankiem. Gdy ów setnik dowiaduje się, że Pan Jezus śpieszy na pomoc choremu słudze, ponowne zdziwienie budzą czyny i słowa, które w tym momencie za pośrednictwem przyjaciół wypowiada on do Jezusa Chrystusa. Cytat. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół z prośbą: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. I dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do ciebie. Koniec cytatu. Ten fragment świętych Ewangelii wyraźnie wskazuje, że setnik z powodu otaczającej go zewsząd żydowskiej kultury i zintegrowanej z nią bezpośrednio religii uważał się za człowieka mocno niegodnego osobistego spotkania z wielkim nauczycielem religijnym i uzdrowicielem, jakim niewątpliwie jawił mu się Jezus z Nazaretu.
Rzec by nawet można, że na tle norm moralnych wynikających z religii żydowskiej przełomu minionej i obecnej ery, okupant ten uważał się za wielkiego grzesznika. Cóż więc mogło spowodować tak ostry sąd, jaki poczynił on nad sobą, skoro jego dobroć była tak wielka, że nawet ufundował Żydom synagogę? A może wybudował on ją właśnie z powodu niezgodności stylu życia, jaki prowadził z normami obowiązującymi w narodzie izraelskim. Budując więc Żydom synagogę, mógł dokonać w ten sposób aktu ekspiacji i wkupić się w łaski społeczeństwa, w którym przyszło mu żyć. Jest więc wielce prawdopodobne, że powodem tak wielkiej samokrytyki setnika był właśnie jego homoseksualizm, który praktykował ze swoim sługą lub niewolnikiem Paisem. Wszak dla Rzymian i Greków nie było czymś dziwnym utrzymywanie kontaktów seksualnych w obrębie tej samej płci. W kwestii haniebności obyczajów rzymskich okupantów wielokrotnie wypowiadał się moralista ksiądz dr Jan Szurlej, żyjący w latach 1914-1982. Dowodem na istnienie silnej relacji uczuciowej, jaka łączyła owego setnika ze swym sługą, jest chwytanie się przez niego wszelkich możliwych sposobów mogących ocalić życie swojemu poddanemu. Setnik, jako lojalny cesarzowi Rzymianin, pełniący ważną funkcję wojskową, był bowiem dowódcą centurii, to znaczy oddziału składającego się ze 100 żołnierzy, przynajmniej publicznie musiał uznawać wyższość swojej religii nad religią żydowską. To, że dokonał swoistego mezaliansu religijnego i poprosił rabina z Nazaretu o pomoc, może tylko potwierdzić tezę, że ów niedomagający sługa był osobą wielce przez niego kochaną, bowiem czy z innego powodu niż miłość, jaką ku niemu żywił, mógłby dopuścić się podobnie niegodnego Rzymianina morganatycznego pod względem religijnym czynu. Jezus Chrystus nie piętnuje jednak tego człowieka i jego orientacji seksualnej, lecz wręcz przeciwnie, wypowiada pod jego adresem znamienne słowa. Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Ten wyraz uznania, który padł z ust Jezusa, jest nie tylko świadectwem niesamowicie wielkiej wiary, jaka wyzwoliła się wskutek paraliżującego strachu u centuriona przed potępieniem jego homoseksualnej natury i miłości, lecz także świadczy, że cudownie uzdrowiony sługa musiał być osobą dojrzałą, a nie dopiero dorastającym młodzieńcem, gdyż w przypadku praktykowania pederastii, będącej przecież w dzisiejszym znaczeniu odmianą pedofilii, przez setnika, takie zachowanie spotkałoby się od razu z bardzo ostrą krytyką Zbawiciela.
Sparafrazowane słowa, jakie wypowiedział ów okupant rzymski z Kafarnaum do Jezusa, są na ironię losu powtarzane w każdej katolickiej mszy świętej podczas obrzędów Komunii Świętej. Brzmią one wówczas następująco. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Zatem na podstawie powyższych dwóch fragmentów ze świętych Ewangelii możemy śmiało powiedzieć, że w Nowym Testamencie są przejawy obecności osób dopuszczających się czynów homoerotycznych, a nawet homoseksualnych. Sam Pan Jezus doskonale zaś zdawał sobie sprawę z ich istnienia wokół siebie, lecz mimo to nie skorzystał z okazji, by na przykładzie setnika potępić je za takie postępowanie. Zatem należy uznać, że Pan Jezus nie miał nic przeciwko osobom homoseksualnym, o ile zachowywały się one odpowiedzialnie oraz postępowały zgodnie z nowymi zasadami życia, jakie wprowadzał poprzez głoszenie dobrej nowiny. Apostołowie, którzy towarzyszyli Jezusowi w jego wyprawach, wiedzieli dokładnie, jaki stosunek ma ich mistrz do osób homoseksualnych, dlatego podobnie jak on nie wypowiadali się ani jednym negatywnym słowem na ten temat. Jedyną osobą w Nowym Testamencie, która negatywnie wypowiada się w kwestii aktów homoerotycznych, jest święty Paweł. Patrz poniżej omawiane fragmenty Pisma Świętego, do których za chwilę dojdziemy. Jednak nigdy nie towarzyszył on Jezusowi w jego nauczaniu, za to bardzo gorliwie prześladował chrześcijan tuż po jego ukrzyżowaniu. Ponadto był on bardzo sumienny w wypełnianiu prawa Żydom i stosował się do wielu zaleceń pochodzących z Księgi Kapłańskiej, w tym oczywiście także do odnoszących się wobec aktów homoerotycznych. Tym właśnie należałoby uzasadniać jego negatywną i błędną postawę wobec zagadnienia homoseksualizmu, który w mojej książce został ujęty w cudzysłów. Został ujęty w cudzysłów dlatego, że moim zdaniem święty Paweł nie odnosi się wcale do homoseksualizmu, lecz do homoerotyzmu, ale to, dlaczego tak uważam, zostanie omówione w jednej z następnych części. Jeżeli więc współcześni chrześcijanie <clears throat> będą stosowali się do zaleceń Starego Zakonu, czyli prawa, bo tak należy rozumieć słowo zakon, w ich sercach nigdy nie rozgości się Święty Duch Pocieszyciel, którego nieustannie od czasu swego wniebowstąpienia posyła nam Zbawiciel. Cytat. Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle wam w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja mówiłem. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 14, wers 26, list do Rzymian, rozdział 7, wers 6, Drugi list do Koryntian, rozdział 3, wers 6. Owe permanentne przypominanie nauki Chrystusa nie jest bowiem niczym innym jak tylko pokornym i rozumnym poddaniem się Jego kierownictwu, którym na wskroś przesiąknięty jest Nowy Testament. Tylko ludzie, których oczy są niejako na uwięzi, nie umieją go rozpoznać i bezgranicznie mu zawierzyć. Porównaj Łukasz, rozdział 24, wers 16. Ich zachowanie staje się wówczas głęboko absurdalne i sprzeczne, bowiem w jednym przypadku stosują się do nowych norm miłości, jakie ustanowił Mesjasz, podczas gdy w innym z zupełnie nieuzasadnionych przyczyn bezmyślnie i restrykcyjnie wypełniają przepisy Starego Prawa. Taka sytuacja ma właśnie miejsce w odniesieniu do spożywania określonych grup pokarmów, to jest na przykład mięsa świni czy zająca, zwierząt tak ochotnie przywoływanych przecież przez niektórych chrześcijan pierwszych wieków celem oszkalowania pewnych czynności erotycznych i zjawiska homoseksualizmu, bowiem z jednej strony chrześcijanie świadomie i ewidentnie, co nie oznacza, że nieuprawnienie, Dzieje Apostolskie, rozdział 10, wers 9 do rozdziału 11, wers 18, lekceważą stare Boże przykazania odnoszące się do zachowania rytualnego prawa czystości względem zwierząt. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 14, wersety od 3 do 21 i notabene ludzi, za które pobożni Żydzi nieraz oddawali przecież swoje życie na wymyślnych torturach, zaskarbiając sobie w ten sposób wielkie zasługi w Królestwie Najwyższego. Porównaj druga Księga Machabejska, rozdział 6, wers 18 oraz do rozdziału 7, wers 42. Niestety muszę szybciutko zakończyć tą część, bo mi się nie zmieści nagranie na YouTube'a, więc po przecinku.